ZumiWideo prezentuje.
W sercu Polski, wśród malowniczych krajobrazów Mazowsza, położony jest zabytkowy dwór z bogatą historią. Dziś mieści się w nim wyjątkowy ośrodek leczenia schorzeń kręgosłupa i narządów ruchu, klinika rehabilitacji Nowy Dwór. W niepowtarzalnej atmosferze dawnego dworu do dyspozycji gości oddane są pokoje o niebanalnym wystroju, każdy urządzony w innym nastroju i kolorystyce. W klinice rehabilitacji Nowy Dwór pod opieką doświadczonego zespołu lekarzy i terapeutów przygotowywane są indywidualne programy leczenia oparte o ponad 50 zabiegów rehabilitacyjnych. Leczenie odbywa się w warunkach pozaszpitalnych, w kameralnych gabinetach zabiegowych przy użyciu specjalistycznego sprzętu medycznego. Przyjazna atmosfera miejsca i ludzi, troskliwa opieka zespołu terapeutów sprzyjają poprawie zdrowia i kondycji, a w kuchni unoszą się aromaty ziół i pysznej kawy. Ośrodek usytuowany jest na 12 hektarach terenów spacerowych. Można tu też znaleźć chwilę wytchnienia w cieniu starych drzew lub nad brzegiem stawu.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.